Dzień dobry, nazywam się Artur Płuska, jestem strategiem w PKO Banku Polskim.
W ostatnim tygodniu indeks surowcowy Thomson Reuters Jefferies po raz kolejny nieznacznie wzrósł. Na poziom syntetycznego indeksu miały wpływ z jednej strony wzrosty w grupie metali bazowych, szlachetnych, surowców energetycznych, a z drugiej strony spadki w grupie surowców rolnych. Na giełdzie londyńskiej większość metali bazowych wzrosła. Najwięcej wzrosły ceny ołowiu, natomiast minimalnie straciły ceny aluminium. Miedź solidnie wzrosła. Na giełdzie szanghajskiej metale bazowe zachowały się mieszanie. Wśród metali szlachetnych dominowały wzrosty, jedynie marginalnie obniżyły się ceny platyny. Najmocniej wzrosły ceny palladu, natomiast złota umiarkowanie. W grupie surowców energetycznych zarówno ceny węgla energetycznego, jak również ropy naftowej silnie wzrosły. Wśród surowców rolnych na giełdzie chicagowskiej dominowały spadki, natomiast na giełdzie paryskiej ceny pszenicy oraz kukurydzy wzrosły. Ceny frachtu surowców sypkich mierzone indeksem Baltic Dry nieznacznie odbiły. Nieco mocniej wzrosły ceny frachtu surowców płynnych mierzone indeksem Baltic Clean Tanker. Odbicie na rynku cen frachtu nastąpiło w związku ze wzrostem cen metali bazowych oraz surowców energetycznych. Miedź na giełdzie londyńskiej solidnie wzrosła do poziomu nieco poniżej 5800 dolarów za tonę. Na ceny miedzi wciąż miały głównie wpływ z jednej strony obawy rynków przed rozprzestrzeniającym się koronawirusem, a z drugiej strony kurczącą się produkcją miedzi i innych surowców w państwie środka. Dane makroekonomiczne, których było niewiele, miały ograniczony wpływ na zachowanie się cen metalu, jak również pozostałych metali bazowych. Ze Stanów Zjednoczonych z istotnych danych były jedynie dane o sprzedaży detalicznej, produkcji przemysłowej oraz inflacji konsumenckiej. Odczyt inflacji konsumenckiej był zgodny z oczekiwaniami. Zgodny z oczekiwaniami był również odczyt sprzedaży detalicznej, która nieco spowolniła w styczniu bieżącego roku. Natomiast negatywnie zaskoczyła produkcja przemysłowa, która spadła więcej niż rynek się spodziewał. Wskaźnik nastrojów konsumentów Uniwersytetu Michigan poprawił się. W strefie euro produkcja przemysłowa w grudniu ubiegłego roku również skurczyła się więcej niż analitycy rynkowi się spodziewali. Wstępny odczyt PKB za czwarty kwartał był nieco gorszy od szacunków rynkowych i wskazał na spowolnienie wzrostu gospodarczego. Z państwa środka jedynie poznaliśmy wskaźnik inflacji konsumenckiej oraz producenckiej. Oba wskaźniki wyraźnie wzrosły, przy czym wyraźnie zaskoczył wskaźnik inflacji konsumenckiej. Negatywne szoki podażowe przekładają się na wzrost inflacji w państwie środka, która już jest powyżej 5%. Koronawirus nadal rozprzestrzenia się w Chinach i w innych rejonach świata. Z uwagi na zmianę sposobu badania podejrzanych ludzi o zakażenie koronawirusem, skokowo wzrosła liczba chorych. Dalej rośnie liczba ofiar śmiertelnych, jednak dynamika zgonów, jak również osób chorych spowolniła, co wystarczyło rynkom finansowym na odreagowanie. Niemniej rynki obawiają się, że wirus przełoży się na obniżenie dynamiki wzrostu gospodarczego nie tylko w samych Chinach, ale również w innych rejonach świata.
Niższy wzrost gospodarczy oznacza mniejszy popyt na metale bazowe oraz surowce energetyczne. Koronawirus odciska swoje piętno również na podaży metali, w tym miedzi. Analitycy chińskiego Antaika uważają, że w lutym produkcja miedzi w całym roku może spaść nawet o 15% miesiąc do miesiąca. Natomiast produkcja wszystkich metali bazowych spadnie o 10%. Analitycy uważają, że sytuacja zacznie normalizować się dopiero po drugim kwartale bieżącego roku. Ze względu na mniejsze moce przetwórcze chińskich hut miedzi bardzo mocno wzrosły stawki za jej przetworzenie. Obecnie są one na poziomach nienotowanych od 8 miesięcy. Z tych powodów na rynku miała miejsce kontynuacja wzrostu cen miedzi. Ceny złota umiarkowanie wzrosły do poziomu powyżej 1580 dolarów za uncję. Wyższe ceny są efektem rosnącej liczby zachorowań na koronawirusa oraz jego ofiar śmiertelnych. Złoto stopniowo zyskuje wraz z napływającymi negatywnymi informacjami na rynek. Jednocześnie indeks dolara umocnił się, co wskazuje, że w ostatnich tygodniach nastąpił spadek korelacji dolara ze złotem. Rynek z uwagi na obawy o wzrost gospodarczy cechuje wysoka awersja do ryzyka, na czym zyskuje złoto. Kruszec jest na lokalnych szczytach i jednocześnie w strefie oporu. Utrzymujemy, że w perspektywie paru miesięcy ceny złota będą poruszać się w trendzie bocznym, przy czym niewykluczone, że wraz z dalej napływającymi negatywnymi informacjami na rynek mogą one przejściowo dalej rosnąć. Ceny ropy naftowej Brent odbiły i w efekcie znalazły się w okolicach 57 dolarów za baryłkę. Głównym powodem odbicia cen ropy były nadzieje rynku na podjęcie przez OPEC Plus konkretnych działań. W zeszłym tygodniu zapasy surowej ropy za oceanem wzrosły po raz kolejny o prawie 7,5 miliona baryłek. Odczyt po raz kolejny zaskoczył analityków, którzy spodziewali się wzrostu zapasów na poziomie 3 milionów baryłek. Komitet Techniczny OPEC Plus zarekomendował zwiększenie cięcia wydobycia surowej ropy aż o 600 tysięcy baryłek dziennie i wydłużenie jego do końca 2020 roku. Rosja oraz OPEC nie porozumiały się ostatecznie w sprawie przyspieszonego spotkania OPEC Plus oraz cięcia wydobycia ropy naftowej. Obecnie najbliższe spotkanie ma się odbyć w dniach 5-6 marca, tak jak w grudniu zaplanowano. Arabia Saudyjska nakłania członków OPEC Plus do szybkiego działania w kwestii cięcia wydobycia ropy naftowej. Tymczasem ze względu na spadający popyt na paliwa w Chinach rafinerie obniżają przetwórstwo ropy. W związku z tym rośnie jej nadpodaż. Niektóre tankowce nawet nie są przyjmowane z ładunkiem i są odsyłane do innych portów i dlatego Arabia Saudyjska ścięła marcowe dostawy ropy do Azji oraz jej ceny. Według analiz Międzynarodowej Agencji Energii pierwszy kwartał bieżącego roku będzie pierwszym okresem od 2009 roku, kiedy nastąpi spadek popytu na ropę. Popyt na ropę ma spaść o ponad 400 tysięcy baryłek dziennie w porównaniu do poziomu sprzed roku. Rynek ropy naftowej obecnie jest w stanie nadwyżki surowca. W ocenie wielu analityków ten stan potrwa kilka miesięcy, nawet do połowy roku. Dziękuję za uwagę, mówił Artur Płuska, strateg PKO Banku Polskiego.